W dwudziestym pierwszym wieku ciągle wiele firm pracuje w podobnym stylu. Ale coraz więcej firm inwestuje w dokładność, precyzję i jakość. Wielu tłumaczy i biur tłumaczeń nie zauważyło tej zmiany stylu. My postawiliśmy na nowoczesność, efektywność i szybkość działania. I L S to nowoczesna organizacja skupiająca najlepszych tłumaczy, zajmująca się translacją w niemal wszystkich językach świata. I L S to również ogólnopolskie biuro posiadające oddziały w kilkudziesięciu miastach Polski. Nasz zespół to kilkuset zawodowych, doskonale wykształconych tłumaczy, wyspecjalizowanych w określonych branżach, pracujących na nowoczesnym oprogramowaniu, dającym gwarancję spójności i poprawności językowej. Nasi tłumacze to również eksperci w zakresie innowacyjnych rozwiązań przyspieszających proces tłumaczenia. Współpraca z I L S to pewna i gwarantowana inwestycja, która wielokrotnie przyczyniła się do osiągnięcia sukcesu naszego partnera. Mówiąc o sukcesie, mówimy o partnerstwie, czyli działaniu zawsze w interesie naszych klientów, co daje długoterminowy efekt synergicznej współpracy. Jeśli potrzebujesz szybko wycenić tekst, zlecić pilne tłumaczenie, potrzebujesz fachowej porady czy wsparcia w codziennej pracy, skontaktuj się z naszym lokalnym biurem. Adres znajdziesz na w w w kropka i l s kropka org kropka p l. We solve your language problems.